Wczoraj w Telewizji Gdańsk, dziś na Uniwersytecie Gdańskim. Wyborcza debata, czyli prezentacja programów dziesięciu komitetów na osiemnaście dni przed eurowyborami.
Podczas prawie trzygodzinnej debaty poruszano wiele tematów. Każdy z kandydatów akcentował to, co dla niego jest najważniejsze. Budowa chrześcijańskiej, europejskiej opinii publicznej i wyzwania energetyczne to tylko część programu wyborczego Prawa i Sprawiedliwości.
To jest jedno z najważniejszych zadań, które stoją przed Polską w najbliższej przyszłości. W dużej mierze zdeterminowane od tego, jakie są dyrektywy Unii Europejskiej, jakie są rozporządzenia.
Gospodarka. O niej wspominano dziś najczęściej.
Przede wszystkim obrona polskiej gospodarki, a na drugim miejscu również walka o polską tożsamość w Unii Europejskiej, o polskie interesy narodowe, ponieważ w Unii Europejskiej każde państwo tak naprawdę dba o swój własny interes.
Będziemy walczyć o odrzucenie pakietu klimatycznego, będziemy walczyć o polski węgiel, o pracę dla polskich górników.
Musimy powrócić jednak do tych tradycji rybołówstwa dalekomorskiego. Nam, nam niestety uciekło to, prawda? Nie wykorzystujemy tej szansy.
Od ponad piętnastu lat zajmuję się prognozowaniem gospodarki, więc sprawy gospodarcze są mi najbliższe, ale jednocześnie jako nauczyciel akademicki interesuje mnie kwestia edukacji i systemów edukacji.
Walka z bezrobociem to kolejny ważny punkt w programach wyborczych.
Moim takim leitmotivem jest wsparcie, wspieranie małych i średnich przedsiębiorstw. To jest podstawa, bo to daje siedemdziesiąt pięć procent miejsc pracy.
dwadzieścia sześć milionów ludzi w Europie jest bezrobotnych. Jest to ogromny temat aktywizacji młodych ludzi.
Prawa kobiet i zmiana ordynacji wyborczej do Parlamentu Europejskiego to program Partii Zielonych.
Zebranie stu tysięcy podpisów właściwie pozwala, nie pozwala na to, żeby małe komitety wyborcze mogły startować, czyli nie ma konkurencji na rynku politycznym.
Nowa Prawica Janusza Korwina-Mikke i Polska Razem Jarosława Gowina stawiają na niezależność Polski od Unii Europejskiej.
Unia Europejska próbuje sprawić, żeby polskie prawo było tożsame z unijnym w stu procentach i narzucać nam dodatkowe prawa. Za chwilkę jeszcze pojawią się jakieś inne szalone pomysły, jak europejskie obligacje czy europejskie podatki.
Chodzi o to, żeby powstać z kolan, nie całować pani kanclerz Merkel w rękę, nie przyjmować wszystkich jej propozycji.
Na koniec debaty wśród zebranych na auli słuchaczy przeprowadzono eurowybory. Na pierwszym miejscu uplasowała się Nowa Prawica Janusza Korwina-Mikke, na drugim Ruch Narodowy, a na trzecim miejscu Platforma Obywatelska.